Hej, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku Layers of Fear. Nie wiem, ile ich będzie. Wiem, że gra jest na pewno dłuższa niż pierwsza część, a my jesteśmy na prowizorycznej plaży. Jeżeli nie wiesz, jak tu trafiłem, poprzedni odcinek i ogień. Tam napadamy na bank, także come on, dzieją się rzeczy. Coś tu, kurwa, z tymi włosami nie mogę sobie poradzić. No niestety, musicie taki mój obraz przyswoić, przynajmniej na czas tej serii. W dalszym ciągu mamy markery. I pyk, znowu statek. Po tym, co ostatnio się... Zamknięte. Po tym, co ostatnio się działo... Aha, muszę iść tędy, tu, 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 tu i bum. A, dobra, nieważne, nic się nie zmieniło. Trochę się bałem. Lecimy. Mr. Hardy. Pan Hardy jest kwatermistrzem, a to bardzo ważne zadanie, bo kwatermistrz dba, aby każdy z członków załogi był tam, gdzie być powinien. To dzięki kwatermistrzowi nikomu nie brakuje jedzenia ani rumu. Oczywiście, ma statki pirackie. Pan Hardy jest oddany swojemu kapitanowi i zawsze wypełnia jego rozkazy, gdyż wie, że jest on kapitan, nie pan Hardy, nieustraszonym dowódcą. Czasami kapitan gniewa się na pana Hardiego, ale tylko dlatego, że dobro załogi leży mu na sercu. Prawda jest taka, że... Kto tu jest tym złym? <laughs> Dobra, może tu coś. 3.11. Ja pewnie będę mógł sobie prześledzić całą historię. Czy mam nadzieję, że całą, o ile uda mi się pozbierać wszystkie te elementy układanki. Trafimy pewnie na końcu do tego pokoju. Aha, bo tędy nie mogę. Silniki. Jezus, ja pewnie zejdziemy do maszynowni w końcu. Skończy się tak, że silniki... Co ja gadam? Wszystkie te klisze będziemy sobie mogli obejrzeć. I dzięki temu poznamy całą historię, która nas tutaj... Co? O, dobrze. Kusi mnie coś, ale się zesram chyba. A, hello there. Sprytne, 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 sprytne. To mam jeszcze jedną teorię. Do niego podejdę. Absolutnie nic się nie wydarzyło, dobrze. Ja nie ukrywam, że liczyłem trochę na coś ciekawego, ale dobrze, przejdźmy przez drzwi.
I znowu jesteśmy w filmie, z tego co mi się wydaje. Czyli ten świat przeplata się z światem filmu. A tam są chyba te stare obrazy głównego bohatera. Czy coś. Takie mam wrażenie, nie? Że to chyba było coś w stylu... Obrazów z pierwszej części. No okej. Okej. Kawałek tej, to są farby. Mhm. Czyżbyśmy... Tak coś czułem. Ja tak coś czułem, że tu się coś od Janie Pawli. Akurat to mnie nie wystraszyło. Czyli to jest historia o... Próbuję to ogarnąć.
This fellow is wise enough to play the fool.
A, to tyle. William Shakespeare. Trzęsi grucha. <laughs> Shakespeare. William Trzęsi grucha. O, tam już mi się nie podoba. I to jest chyba... Oczywiście, że nie wrócę.
We always come with a burden.
Kto to mówi? Ej, ale tu jest jakieś światło. Ja nie mogę sobie... Skąd to światło? Powinienem, jak stoję, to powinienem to zobaczyć, ale... No dobra, nieważne. Podejdźmy zatem. Okej. Brzmi jak coś z akademii.
Figures, faces, voices from the past, wrapped in a heavy, old bag.
Ej, niesamowite jest to, że to wszystko się porusza w mniejszym klatkarzu niż ja mam grę. Ale to jebnie zaraz. Czuję to. Okej. Dobrze, tu się coś na pewno wydarzy, więc jak już ma się wydarzyć, to niech się wydarzy. Czy nie? Czy olać to? Bardzo mi się nie podoba, to jest mocno niepokojące. Zresztą ja w sumie jak cała gra.
The first thing to do is to get rid of it.
Ej, po raz pierwszy chyba widzę cień głównego bohatera i jest kurwa śmieszny. Jest trochę jak manekin. A co jeżeli ja jestem manekinem? Najpierw podejdźmy, coś się zadzieje? Nic. One są drewniane chyba, wow. Ładna robota.
A little spark is all it takes to set the human soul on fire.
Moje.
Ach. Gra już mnie nauczyła, że... Jebną? Nie. Macie się stąd nie ruszać, ok? Dziękuję. Opuszczamy lokal. Fajnie było. Drzwi się za nami zamkną pewnie. Albo coś.
An act of creation always begins with an act of destruction.
To jest kula. Kula do pistoletu? Ale niesamowite są te kadry tutaj. Po prostu to, co widzimy. Tego nie było. Tego nie było, ewidentnie. A, bo tu może była kurtyna. No dobrze. Ale to wszystko jest takie ładne, takie... Wyobrażacie sobie horror z ray tracingiem? To znaczy, to oczywiście wtedy nie byłoby tak ciemno. Ale te wszystkie cienie, to wszystko by było takie... O! Legendarne. Show must go on.
One life ends, another begins. One life ends. The right one. Action.
Do kogo ja mam... O! N duelike fuck. Torba borba.
Why wait?
Nie wiem! O!
A life for life. One must be taken. The right one.
Tego nie pozwoli mi strzelić.
The simple task and the execution.
Ej, dostałem achievement graj jak ci każą.
Truthful, instinctive, pure.
Czyli co, mogłem zastrzelić?
That'll do for now.
Tego drugiego manekina? Jakby... Ej, totalnie muszę przejść tą grę jeszcze raz. A ty wstaniesz? Będziesz mi podziękować, synu, za życie. Ale jesteś taki... Taki nieruchomy. To się dziura po kuli zrobiła. A, sprytne, ładne! Dobra, zostawmy ten rozdział życia za sobą. Tak, zostawmy go na dobre. Ej, ta kula zrobiła naprawdę konkretne spustoszonko. Mogę tam zajrzeć? Nie, nie mogę.
A tu coś jest za ścianą. Narastająca muzyka mi się bardzo nie podoba. Czy ja prawie zatopiłem ten statek? Tą kulą? Okej, wszystkie okna zamazane. What? What the fuck was that? Czy na pewno muszę tam iść? A co jeżeli strzeliłbym w drugą postać? Czy to wszystko byłoby takie samo? Ale mam ciarki. Tak bardzo nie chcę tam iść. Ale gra mi każe, więc... Przykro mi, jeżeli jesteście ze mną, to musicie przeżyć to ze mną. Co prawda, ja kontroluję postać, ale... Nadajmy klimatu. Dobra, ale nie nadawajmy więcej klimatu, okej, to wystarczy to, co mamy. Ale się najeżyłem, <laughs> kurwa, na rękach bez kitu. Co tu się dzieje? Ja idę za tą kulą w ogóle jakoś... Tak bardzo nie chcę tam iść za tą kulą, ale... I co? I pusto? Czy tu nic nie ma? Kurwa, muszę się wrócić. Ej, tego nie było. No dobra. <laughs> Jestem tak bardzo... O! Właśnie... Co tu się odpierdalamento, bez kitu. A, dobra, 11 minuta, nie jest źle. Nie jest źle. Jeszcze chwilka i kończymy ten odcinek. A ty co? Co ty robisz? O, można efekt vertigo zrobić <laughs> przez chwilę. Jak się oddalimy i przyzumujemy, to chciałem powiedzieć. No dobra. No słuchajcie, jeszcze chwila, jeszcze chwila. Ja sam zacznę tracić zmysły. Byłem już tak naładowany tą energią, że...
<laughs> Chciałem uciekać aż. Ale za wolno się przemieszczałem, żeby móc uciekać. To jeszcze nie jest ten moment, kiedy będziemy uciekać. Okej. Ale jestem jasny teraz w tym pomieszczeniu. Dobra, wyjdźmy stąd. Widać, jak mi oświetla pomieszczenie na kamerce, nie? Dobra. Tędy, nie tędy, tędy. Ja chcę stąd wyjść. Nie ma, nie, nie, w ogóle... <laughs> Wiecie, dlaczego nie do końca lubię horrory?
Look what I found, Mr. Hardy. This chart will lead us away from peril and into safe harbor.
Szkoda, że nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem. <laughs> Nie jestem taki dobry w obeznaniu.
You shouldn't play with strangers. She wouldn't like that. She doesn't like it when you play with anyone but her.
Ktoś mówił, że pod pierwszym odcinkiem był komentarz, chyba jest Lajna, odnośnie szczurów, nie? Było coś takiego. No to proszę. Właśnie spotkałem dzieciaka, który pobiegł w stronę szczurów i zgasło światło. Także spekulacji na temat szczurów ciąg dalszy. Może się czegoś dowiemy. Rekwizyty do zakupienia. Replika XVII-wiecznego pistoletu skałkowego. Jedna sztuka. W pełni sprawna. Proszek rozbłyskowy. Przekreślone. Proch strzelniczy. 4 kegi o wadze 66 funtów każda. Amunicja 5 pudełek po 100 kul. Manekiny 100 sztuk. Okej. Jeszcze wystraszył mnie tata. Zacząłem słyszeć jakieś dźwięki z prawej strony. Dobrze, czyli tak. 4 kegi po 65 funtów każda. 66 funtów każda. Proch strzelniczy, który faktycznie ma... Okej. Dobrze. To przestaje się robić filmem, zaczyna się robić horrorem. W sensie mam na myśli... Dobra, nie złapiesz mnie na to, także goń się. Więcej notatek. Only one of us. Tylko jeden z nas wie, co trzeba zrobić. Tylko jeden wie, o co toczy się gra. Ten drugi nie musi wiedzieć. Nie musi rozumieć, musi tylko słuchać. I grać swoją rolę. Okej.
Właśnie trochę boję się, że to ja jestem tym, który nie musi rozumieć. I jeżeli ma ktoś jakąkolwiek teorię,
Lily, I think there's something in the dark.
Shh! Someone's coming.
Hello? Anyone there? Bloody hell. Sod it. The chief wants it checked so bad he can bloody well do it himself.
to się wystraszyłem. Tam coś łazi. Jeżeli ktoś naprawdę ma jakąś teorię, to polecam w komentarzu ją napisać. Ja oczywiście ją jak najbardziej uwzględnię. Na razie moja jest taka, że wszystko, co jest czarno-białe, jest jakby częścią tego filmu. A, cholerne szczury. Ale z drugiej strony idziemy tropem dzieci. Cześć, cześć. Wystraszysz mnie? Nie? Dobrze, to przejdę naokoło. Tu mnie wystraszysz? Tu będziesz? Nie macie? No, grajmy rolę. Aha, dobra, nieważne. Na razie idziemy śladami dzieci i... No! A one bawią się w piratów na statku. Ukrywają się przed kimś. No chodź. Czy ja mam uciekać? Chyba powinienem. Gdy jestem, śmierci nie ma. Gdy śmierć nadchodzi, mnie już nie ma. Okej! Czyli to są potwory, które mogą mnie zabić. No dobra. Czyli co, ja mam uciekać? A już wiem. O, ale mam uciekać nie w tą stronę! Biegnij, synu! Wiele gier nauczyło mnie zatrzaskiwać za sobą drzwi. Ale to ewidentnie, kurwa, nie działa.
Close the door!
Kto to powiedział?
This spot'll do. Hurry, we have to secure it. They'll be here any moment.
Lily, I'm scared.
You should be scared. You know what happens if they find us. They'll send us back.
O, spierdalamy dalej!
Nie! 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 No fucking way! Czyli co, to jest ta teoria, że ty jestem tymi dziećmi, które uciekają przed... Spierdalaj. O, no i pięknie. Teraz się kurwa zacznie. Tu się wszystko chrzani. Czyli co, ja jestem tym, który odgrywa rolę tych dzieciaków i ucieka przed... Cześć. <laughs> Cześć. Przed tym, kto ich szuka?
The door behind you!
Wow. Chcę tu. Nie, już nie chcę. God damn it, dajcie mi skończyć oh. Dajcie mi skończyć materiał bez kitu. 2. Ej, to jest taśma filmowa, ale jaka ładna. Dobrze, czy ja mogę już przestać? Dobra, słuchajcie, skończymy tutaj ten materiał. Moja teoria ostateczna jest taka, że ja odgrywam rolę dzieci aktualnie teraz, albo idę ich tropem. Ale chyba odgrywam rolę tego dzieciaka, który nie jest kapitanem Hard, znaczy kwatermistrzem Hardim. I to, co mnie goniło, było najpewniej jednym z członków załogi, przed którym te dzieciaki uciekały. Oczywiście o czym mogliśmy sobie przeczytać w jednym z materiałów, znaczy materiałów listów, czy tam kartek zapisanych. I także to jest moja teoria. Jeżeli macie swoją, jak najbardziej podzielcie się nią w komentarzu. Ja kończę, bo muszę trochę odsapnąć, jestem pospinany jak baranie jaja. Także w wolnej chwili nagram sobie dla was odcinek i wrzucę go tak szybko, jak tylko możliwe. Także dzięki wielkie i do usłyszenia. Bez odbioru.